Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Ej, troszkę w dół z tą bombką, tak, tak dobrze, dobrze. Tak, tak, o tak, tak dobrze. Ostrożnie fajtła, fajt Zaro, Anna. Dajcie w mojej wiosce, pomachajcie do mnie. Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. Ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince tam drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów. A całej wioski dogląda Sowa-Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka-Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć, gwiazdeczko. Aaaa... <śmuchaj> yep. Właśnie tak! Tu świetnie pasuje! Oj, fajty łapku, fajty łapku. Drogie dzieci... To o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że jesteście cudownymi i kochającymi osobami. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Moje małe dziewczynki, pamiętam was, jak byłyście takimi maluszkami, a teraz już chodzicie do szkoły. Rodzice są dumni. Jest tu też taka rada. Myjcie zęby przed spaniem. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci. O, mamy trochę światła, zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mamusia zawsze zabiegana i zapracowana, ale zawsze o Was myśli i kocha Was całym sercem. A kto jest na drugim zdjęciu? Tatuś z nim zawsze jest wesoło. On niczego się nie boi. Wiem, że teraz ma więcej czasu dla Was, bo Was bardzo kocha. O, jak oni bardzo was kochają! Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek. I jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. To jest i fajtłapek. O, no i chyba znowu coś pomyliłem. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami. A dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka. Najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc, A to jej ulubiona zabawka reniferek. O siop! Ho -ho! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Saro? Masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz śpiewać i tańczyć. Chciałbym Cię pochwalić za to, że dużo się uczysz. Podobno czasami nie słuchasz się, taty. Czy to prawda? Wiem też. Że masz ukochanego misia. Anno, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubicie oglądać bajki. Chciałbym cię pochwalić za to, że dużo się uśmiechasz. Podobno czasami pyskujesz. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. Drogie dzieci. Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, to wasz list do mnie? Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra, chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Bo trochę. Ciasnota, te gołębie, jakieś, ciasne te nie teraz robią. Gorzuchy, jakieś takie grube. O, Fajtła, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci. Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj oj oj. oj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta! Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklaszmy razem dla fajtłapka! Uratował święta! Brawo dla bohatera! Klaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa pa